Um, program. Kończymy nie tylko zagadkę, ale i program. Mam cztery chwile na to, żeby usłyszeć zwycięzcę tutaj u mnie w studio. Kto zdąży, zabierze pół. No, moi drodzy, śmiało, te pieniądze są dla was. Dla was za rozwiązanie tej zagadki. Nie pozwólcie, żeby zostały tutaj w studio. Od samego początku programu dobrze nam szło. Szybciutko rozwiązywaliście te zagadki. Mnóstwo telefonów w studio. No, nie pozwólmy, żeby ten program zakończył się bez zwycięzcy. Ale kolejne e, zdjęcia już przed nami. No, słuchajcie, coraz ciekawiej się robi. Ale no, słuchajcie, tutaj to się dopiero dzieje i nie chodzi mi tutaj konkretnie o tę piękną kobietę, ale o to, że na tych zdjęciach jest mnóstwo elementów. Dużo się tutaj dzieje. No dobrze, tutaj na pewno będzie mi potrzebny ekspert, żeby rozwiązać tę zagadkę. Poprzednia była trudna, tak, ale ta zagadka... No dobrze, liczę na Was, moi drodzy, szczególnie na te osoby, które czują się mocne w tego typu zagadkach. Teraz um, mają szansę um, się tutaj wykazać. trzysta złotych do wygrania. No właśnie, i szukamy eksperta. Myślę, że ten napis na pewno nie jest przesadzony i oddaje dokładnie to, co chcemy Wam przekazać. Potrzebuję tutaj kogoś, kto jest naprawdę dobry w tego typu zagadkach. Trzy różnice, trzy różnice do odnalezienia na zdjęciach, na których strasznie dużo się dzieje. No dobrze, kto sobie poradzi? Przyglądamy się uważnie. I pamiętajcie, ja nie chcę tutaj słyszeć telefonów takich, że no ale ja mam jedną różnicę czy dwie. Niestety, moi drodzy, za jedną i za dwie na pewno nie zapłacę. Wiem, że zagadka jest trudniejsza, ale ja oddaję te pieniądze za wszystkie. Szybką, szybką odpowiedź. No a my dzięki temu możemy przejść do kolejnej zagadki. Kolejne dwa zdjęcia, ale no właśnie, zawsze jest jakieś ale. Już trzy różnice. Tak jest. A skoro trzy różnice, to co? Trzy stówki? No oczywiście, że tak. trzysta złotych um, dla osoby, która wskaże mi te trzy różnice. Słuchajcie, wychodzi tak... E...